Witajcie kochani. Mam na imię Monika Zauerman, jestem trenerem Radykalnego Wybaczania i chciałabym Was dzisiaj zaprosić na to nagranie, w którym chciałabym opowiedzieć o tym, jak radzę sobie z żałobą i jak Ty też możesz poradzić sobie z żałobą. Dzisiaj siedzę i nagrywam podcast, ponieważ jeszcze nie jestem gotowa na to, żeby usiąść i przygotować wideo. Tak naprawdę to idę na żywioł, bo w ogóle nie jestem przygotowana do tego, nie wiem co powiem. Wiem, że chcę coś powiedzieć na temat tego, jak radzić sobie z żałobą, przez którą właśnie teraz przechodzę, ale też nie chciałabym, żeby strasznie jakiś dołujący był ten podcast, ale no ale jak będzie, to będzie. Przede wszystkim chciałabym, chciałabym tutaj poopowiadać, pomóc może też osobom, które właśnie też przechodzą teraz przez żałobę. Obojętnie kto umarł, nieważne. Dla tych, którzy nie wiedzą, przed świętami umarła moja babcia. Miała osiemdziesiąt pięć lat. Babcia miała czterdzieści lat, gdy ja się urodziłam. Więc znałyśmy się kawał czasu. Nie mam już żadnego innego, nie mam żadnej innej babci, nie mam już dziadka również żadnego. Pierwsza babcia umarła w dwa tysiące siódmym roku. Słuchajcie, nie wiem, czy w ogóle puszczę nawet to na YouTubie. Nie wiem. Dlaczego nagrywam podcast? Bo po prostu jeszcze przeżywam t- tą śmierć. Yy, powiem szczerze, że nigdy wcześniej nie straciłam nikogo, kogo tak bardzo kochałam. I nie to, że nie kochałam mojej pierwszej babci, bo kochałam ją i też to przeżywałam, ale tutaj tą śmierć przeżywam zupełnie inaczej. Można powiedzieć, że ta babcia była dla mnie jak moja, prawie jak moja mama. I no, uderzyło mnie to mocno, szczerze się przyznam. Tym bardziej, że powiedzmy, że babcia była zdrowa, bo tak twierdziła, ale teraz wychodzą fakty trochę inne. I to tak jest właśnie z tą śmiercią, gdy ktoś umiera, my tak myślimy, że tego kogoś znamy, a później wyskakują różne niespodzianki <laughs> i się zastanawiamy, czy my tak naprawdę znaliśmy tego człowieka. Tutaj nie wiem, czy tam w tle słychać, może być słychać mojego psa, właściwie dwa psy. I kominek. Siedzę przy kominku, więc może być słychać, jak drzewo strzela albo huczy z kominka.
No więc z tą, z tą śmiercią to jest tak, że przechodzimy przez wiele, wiele różnych emocji, które targają nami, po prostu takie emocje, których może nigdy wcześniej nie doznaliśmy. No ja powiem szczerze, że zawsze wydawało mi się, że dosyć dobrze radzę sobie z emocjami, ale tutaj <laughs> w takiej sytuacji człowiek zupełnie, zupełnie inaczej reaguje i zupełnie inaczej na siebie patrzę teraz, bo oczywiście pozwalam sobie na te emocje i ci, którzy mnie obserwują, oglądają moje filmy, wiedzą, jak ja zawsze dużo kładę nacisk na to, że jak bardzo ważne jest czucie uczuć i pozwalanie sobie na nie i że zawsze mówię, że mamy prawo do swoich uczuć, do swoich emocji i należy je im pozwolić przepłynąć przez nasze ciało po to, żeby ich nie blokować, tak, bo jest to energia w ciele, którą po prostu trzeba poczuć i odpuścić. Jeżeli się jej nie poczuje, to ta energia nie opuści naszego ciała, tylko się po prostu w tym ciele zablokuje. No i właśnie tak teraz y, targają mną różne, naprawdę różne emocje, od smutku po złość, ale również i takie pogodzenie z tą sytuacją, bo ja w ogóle byłam z babcią w momencie, kiedy babcia umierała i z tego względu, że jestem mistrzem reiki, ja odprowadzałam babcię do, na drugą stronę, yy, wysyłając jej również reiki w tym samym czasie. Dla tych, którzy wiedzą, jak działa reiki, no to chyba nie będę musiała dużo tłumaczyć, a dla tych, którzy nie wiedzą, no to no po prostu wysyłałam babci energię reiki, wezwałam wszystkie anioły, archanioły, które są odpowiedzialne za transformację i prosiłam o jak najłagodniejsze i pełne miłości przejście. Mam nadzieję, że to babci pomogło. No babcia generalnie nie cierpiała mocno, aczkolwiek to tak mi się wydaje, bo w pewnym momencie babcia już nie mogła mówić, więc wiem, że ostatniego dnia dostała morfinę, więc może trochę cierpiała, ale no ale tak wydaje mi się, że nie za mocno. No tak wybrała i taką właśnie, takie mam podejście, tak, że tak babcia wybrała. Bardzo chciałam się, bo nie widziałam babci przez kilka miesięcy, chyba przez trzy miesiące babci nie widziałam przed śmiercią, więc yy, gdy pojechałam yy, do domu, do Szczecina, poprosiłam wszechświat, źródło, o, tylko o to, żeby było mi dane, aby móc jeszcze z nią porozmawiać i móc się z nią pożegnać. I jeżeli taka była wola babci, jeżeli taka była, taki był plan jej duszy, że ma odejść, to ja to szanuję i akceptuję oczywiście. No ale tak to jest, że my wszyscy wiemy, że akceptujemy, albo nie wszyscy, ale co niektórzy akceptujemy, wiemy, że, że to jest tylko transformacja, że wiemy, że to nie jest koniec. Tak też właśnie napisałam kartce z, z kwiatami, które złożyłam na grobie babci, że nie mówię żegnaj, ponieważ wiem, że się jeszcze spotkamy. Ale mimo wszystko tutaj na tym ziemskim planie no, targają nami emocje po odejściu bliskiej osoby. I, i do wszystkich, którzy teraz słuchają, którzy, którzy przechodzą przez żałobę teraz, chciałam tylko powiedzieć, że pozwól sobie na te emocje. Pozwól sobie na ten smutek, pozwól sobie na ten zło, na tą złość. Nie blokuj tego i nie przejmuj się tym, jeżeli ktoś ci mówi, że po miesiącu, po dwóch czy po trzech, a nawet po pół roku ktoś ci mówi, że no już powinnaś sobie, czy powinieneś dać sobie spokój, odpuścić, przecież już tyle czasu minęło. To jest nieistotne, ile czasu minęło. Oczywiście, jeżeli to, jeżeli dochodzi tutaj depresja i, i jakieś bardzo trudne emocje, z którymi nie możemy sobie poradzić, rzeczywiście jak najbardziej proszę wybrać się do terapeuty i nie robić tego samemu. Oczywiście bardzo ważne jest, aby szukać pomocy, ale nie róbcie sobie z tego powodu wyrzutów sumienia, tylko szukajcie pomocy. Każdy ma prawo do swoich emocji, każdy żałobę przechodzi inaczej i, i po prostu musimy sobie na to pozwolić, tak? Ja generalnie w tym momencie zamieniłam smutek na złość, ale to dlatego, bo właśnie tak jak powiedziałam, wydaje nam się, że znamy osoby, które umierają, a później <laughs> czasami się okazuje, że wyskakują różne dziwne niespodzianki. Ja trochę się zło- zezłościłam na babcię, bo wyskoczyły różne niespodzianki, ale to chyba też przyszło do mnie dlatego, ponieważ ja już nie chciałam czuć tego smutku, bo smutek powodował, że czułam się już po prostu taka zmęczona i wolę złość. I pozwalam sobie teraz na tą złość. Oczywiście jestem też czasami jeszcze smutna i też pozwalam sobie na ten smutek.
Ale też pamiętajmy, że wszystko jest energią, tak? I tak jak mówi fizyka kwantowa, wszyscy jesteśmy, z... jesteśmy wszyscy energią. Tak naprawdę nigdy nic nie umiera, tylko zmienia formę, więc y, pamiętajmy, że te osoby, które odeszły, są gdzieś tam i może są koło nas, może są już gdzieś indziej. Ostatnio mama mi powiedziała, że dusze, które umierają przez około czterdzieści dni, mogą czuć się zagubione, więc powinno się do nich mówić. Ja, szczerze mówiąc, nie słyszałam nigdy o tym, ale jakoś tak naturalnie mówiłam do mojej babci, mówiłam do niej: idź do Boga, czy idź do światła, nie przejmuj się już niczym tutaj, my sobie już poradzimy, my sobie poradzimy ze wszystkim. Ale tak było z pierwszą moją babcią. Pamiętam, że gdy odeszła, to chyba czuła się bardzo zagubiona, bo bardzo często mnie odwiedzała w snach i musiałam pomóc jej, pamiętam, w snach odejść przy, na drugą stronę, przejść na drugą stronę. Więc, no ale to w tym momencie nie miałam takich doświadczeń z tą drugą babcią, więc wydaje mi się, że wszystko powinno być okej. Aczkolwiek tak modliłam się też za babcię i, i prosiłam wszechświat, aby pomógł jej przejść. I no tak, my też kiedyś tam się znajdziemy. I warto jest wiedzieć, że, że to nie jest koniec, tak? Że to jest tylko transformacja, że tak naprawdę po tej drugiej stronie czeka na nas inne życie. No oczywiście, że nie wiemy jakie. Są różne teorie, więc zostawiam to dla każdego, aby sobie może sam to w jakiś sposób poszukał, wytłumaczył czy zrozumiał. Oczywiście są ludzie, którzy wierzą, że nic nie ma po drugiej stronie. Ja myślę, że to jest trochę smutne, ale, ale też rozumiem i szanuję, więc no tak. Transformacja. W momencie, kiedy babcia umierała, to trwało przez jakiś czas, była w szpitalu. Cały czas widziałam pełno piątek i siódemek. Siódemki um, oznaczają e, siódemki um, oznaczają, że to jest, y, że wszystko się dzieje według boskiego czasu, a piątki ozna- oznaczają transformację. Więc ja wiedziałam, że, <laughs> że to jest po prostu Plan duszy, plan duszy mojej babci. Bardzo też polecam i odsyłam do książek Roberta Schwartza, Odważne dusze, ale są tam jeszcze chyba trzy inne tytuły, w tej chwili nie pamiętam. Pierwsza jest Odważne dusze. On bardzo fajnie tłumaczy o tym, jak to wygląda, plan duszy, dlaczego przychodzimy tutaj na świat i tak dalej. Więc bardzo, bardzo polecam jego książki i też wywiady na YouTubie. Są chyba dwa po polsku, reszta jest po angielsku, ale można sobie włączyć napisy na YouTubie, żeby sobie posłuchać. On bardzo fajnie o tym opowiada. Chciałam jeszcze polecić książkę dziewięć dni w nieskończoności Anke Everts. Powiem szczerze, że ta książka po śmierci mojej babci bardzo, bardzo mi pomogła, mimo wszystko, że dużo w tej książce jest rzeczy, które ja już wiedziałam, bo przeczytałam o nich wcześniej w innych książkach lub dowiedziałam się z innych źródeł, ale przyszła ona do mnie, ta książka właśnie, to tak się mówi, że jak uczeń jest gotowy, to pojawi się nauczyciel i właśnie tak odbieram tą książkę, ponieważ w ogóle nie wiedziałam o jej istnieniu. Przynajmniej nie pamiętam, żebym słyszała cokolwiek o tej książce wcześniej i nagle pojawiła się ona w moim życiu. Tak naprawdę słucham audiobooka, ponieważ nie jestem w stanie się skupić na czytaniu, więc słucham audiobooka. Audiobook trwa kilka godzin również, więc wtedy, kiedy mam czas, tak jakbym znajduję czas po prostu na słuchanie tego audiobooka, bo próbowałam czytać, słuchać go przez, przed snem, no ale niestety zasypiałam za każdym razem, więc nie wiedziałam, co tam się, co tam było zawarte. Także oprócz Roberta Schwartza polecam jeszcze właśnie książkę Anke Everts. Książka mówi o kobiecie, która była przez dziewięć dni w śpiączce po, nie będę tutaj y, może zdradzać y, po jakim wypadku, ale po wypadku i, i opowiada o tym właśnie, co, co się, wy, co się wydarzyło, gdy była na pograniczu śmierci. Więc bardzo, bardzo polecam tą książkę. Ona otworzyła mi oczy na wiele rzeczy i y, pomogła jakby mm, spojrzeć na, na śmierć z zupełnie innej strony, jeszcze z zupełnie innej strony niż miałam do tej pory i dała mi poczucie ulgi. Tak, więc y, ja tak sobie radzę z żałobą, po prostu pozwalam sobie na to i każdy radzi sobie inaczej, tak? Niektórzy wolą udawać, że nic się nie stało i, i blokować te emocje. Ja bardzo tego nie polecam, więc mam nadzieję, że tego nie robicie.
Myślę, że to by było na tyle. Jeżeli chciał, chciałabyś podzielić się swoimi przemyśleniami, czy może swoimi doświadczeniami, albo sposobem, w jaki ty radzisz sobie z żałobą, proszę podziel się w komentarzach poniżej. Możesz również do mnie napisać na maila, jeżeli masz potrzebę, żeby z kimś porozmawiać, możesz do mnie napisać na maila. Zawsze zostawiam swojego maila poniżej w opisie. Czasami mm, lepiej jest porozmawiać z kimś obcym. Ja na przykład y, rozmawiałam z... Kiedyś poznałam takiego człowieka, który też się zajmuje reiki. On w ogóle mieszka w Stanach Zjednoczonych, nigdy się nie spotkaliśmy. I ja z nim rozmawiałam o tym i dlatego mówię, że czasami lepiej jest porozmawiać z kimś obcym, bo daje to jakieś takie poczucie ulgi i, i nie jest ta osoba tak zaangażowana emocjonalnie w ciebie i, i daje ci jakieś takie inne ucho do wysłuchania, więc jeżeli nie chcesz napisać do mnie, to może warto napisać do kogoś innego albo zadzwonić i porozmawiać. No, ale, ale też chciałam też powiedzieć, że właśnie z tym mówieniem to też jest tak, że jak za dużo się o tym mówi, to, to, to pamiętajmy też, że to jest takie trochę męczące dla drugiej strony, dla tych osób, które tego nie przeżywają, tak? Bo nam się wydaje czasami, że jak my przeżywamy żałobę, to, to inni muszą nam współczuć. I oczywiście, że oni nam współczują, ale pamiętajmy o tym, że inni ludzie mają swoje życia i im się nie chce tak na okrągło słuchać o tym, jak nam jest źle, więc dlatego bardzo polecam, polecam terapeutę albo, albo jakiegoś trenera radykalnego wybaczania, bo to daje duże poczucie ulgi, aby, jak się porozmawia z kimś profesjonalnym. Oczywiście mam nadzieję, że masz przyjaciela, z którym, przyjaciółkę, z którą możesz porozmawiać o tym. No ale tak jak mówiłam wcześniej, pamiętajmy o tym, że ludzie mają swoje życia i nie zawsze mają czas albo ochotę i siłę do ciągłego słuchania, jak nam jest źle. Bardzo również też polecam pisanie tego, jak się czujecie. Ja się przyznam szczerze, że mi nagrywanie tego właśnie w ten sposób, teraz to, co robię, też daje duże poczucie ulgi. Ja nie wiem, czy to wystawię na YouTube'a. Może wystawię, może nie. Jeżeli wystawię i słuchasz teraz tego, mam nadzieję, że ci to pomaga, bo rozumiem, że jest ci smutno, ale masz do tego prawo. I nie, nie zmuszaj się, nie zmuszaj się do niczego.
Go with the flow. Pozwalaj sobie na to, co czujesz. Jeżeli chcielibyście może, żebym coś jeszcze dodała, to możecie się, się ze mną skontaktować. W tym momencie myślę, że to wszystko, co chciałam powiedzieć. Dziękuję Wam serdecznie. Życzę Wam dużo, dużo miłości i cierpliwości do samych siebie. I być może jeszcze nagram jakieś, jakieś yy, nagranie, jakiś podcast, ponieważ nie wiem, kiedy będę gotowa na to, żeby nagrywać wideo. Póki co, to dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Życzę Wam dobrego dnia czy wieczora i dużo miłości. Do usłyszenia. Cześć.